Dzień dobry, ja jestem Nervarien, przed Państwem, jak zawsze co dwa tygodnie opis zmian patchu dwanaście kropka pięć, czyli standardowy patch jak co dwa tygodnie, co znaczy, że z wtorku na środę e, wchodzi on w nocy koło czwartej nad ranem i w środę rano już normalnie ten patch jest i normalnie można grać i cieszyć się League of Legends. E, standardowo zostawcie kciuka, zostawcie suba, jeśli czego, tego jeszcze nie zrobiliście jakimś cudem i dajcie znać znajomym, że zmiany wchodzą, więc lepiej, żeby się orientować, co ta co ten Riot, nasz kochany, kochany Games, robi z naszą kochaną gierką. Właśnie tak. Let's go. Bohaterowie. Na początek Ahri. Okazuje się, że po reworku Ahri, Ahri jest całkiem niezła e, i ma ponad pięćdziesiąt procent win ratio, chyba pięćdziesiąt dwa jakoś mniej więcej. E, I dobrze sobie radzi właśnie, więc dostaje nerfy. Także obrażenia zmniejszone o dziesięć na W i do tego koszt many zwiększono o pięć. I jeszcze na E, czyli na charmie dziesięć many więcej. No nie są to takie, wiecie, nerfy, żeby Ahri nagle straciła tam, nie wiem, cztery procent. Wątpię. Taki mały nerf po prostu, żeby, żeby ją lekko uspokoić. Ale tak jak mówię, no Ahri całkiem chyba spoko to wyszło, na to wychodzi i, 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 i warto grać jak coś. Także polecam sobie spróbować. Jeśli kiedyś lubiliście Ahri, to, to warto do niej wrócić, po prostu, tak powiem. No bo przez długi czas, no niestety, Ahri była słabo grywalna, ale teraz te zmiany no są takie, że warto, warto piekać. Dalej, Gwen. Gwen dostaje nerfy. Oczywiście jest to moja wina, bo niedawno zacząłem grać Gwen w dżungli, a zawsze jest tak, że jak ja zaczynam czymś grać, no to Riot no musi to nerfić. Skurczybyki. Także tak, Gwen na dżungli tutaj, na pasywce, obrażenia przeciwko potworom zmniejszone o dziesięć procent mocy umiejętności, czyli przelicznik po prostu. I do tego na E zasięg ataku zmniejszony o pięćdziesiąt procent. I tutaj zastanawiam się, czy to są aż takie duże zmiany, żeby ta Gwen była słaba. Szczerze wam powiem, wydaje mi się, że nie. Jakby jak gram tą Gwen, a średnio nią gram, to i tak potrafię coś tam zagrać dobrego w miarę, wydaje mi się. I to są takie bardzo małe właśnie zmiany. No dziwię się, że tego trochę mocniej nie ruszają, no bo jednak Gwen, Gwen jest obrzydliwą postacią. Po prostu, w wielkim skrócie. Gwen is immune i, i, i to nie jest fajna postać, ale... Ale oddaję L P ki, że tak powiem. Dalej, Kennen. Kennen dostaje buff K. Też trochę zapomniana postać. Mało, mało kto tego Kennena gra. Rzadko się go widzi w ogóle. E, tak sobie myślę. Także tak, dostaje buffa piętnaście damage'u na swoim W i do tego jeszcze przelicznik zwiększony o dziesięć punktów procentowych. E, spoko. Fajny buffik, ale no aktualnie metę mamy taką, zwłaszcza na topie, że gra się... Po pierwsze się gra Hullbreakera, bo meta jest na to, aczkolwiek Hullbreaker za chwilę zobaczycie, dostaje nerfy. No i Kennen jest taką postacią bezsustainową i bardzo polegającą na tym, żeby się wbić, a, a dużo jest jednak rzeczy, które go kontrują i trochę ciężko nim zagrać, aczkolwiek dobrze zagrany Kennen, jak dobrze wleci z R-ką, no to wiadomo, że to nawet i pentakille może robić, ale, No nie jest to, e, po prostu nie jest to takie proste, ale buffik jak, na, e, jak najbardziej e, przyjemny. Spoko. Zawsze coś, zawsze troszkę damage'u. E, dalej, Master Yi. Master Yi dostaje zmiany na swoje Q. E, czy jest sens czytać wszystko? A może polecimy po kolei. No, w wielkim skrócie po prostu będzie dawał one hity, ale polecimy sobie po kolei. Obrażenia zmniejszone o, o zwiększone o pięć na początku, ale zmniejszone o piętnaście na końcu. Tutaj przelicznik zmniejszony trzydzieści punktów procentowych. Obrażenia od kryta zmniejszono o dziesięć procent. I tutaj właśnie jest to, że on hity, czyli wiecie, ten efekt Krakena, Botrka, Wit's Enda i tak dalej, będzie się wbijał za pomocą Q, za pomocą tych ciosów Q. I do tego jeszcze damage z E również będzie wchodził za pomocą Q. Także aktualnie, i to jest jakby, dlatego to robią, bo nie podoba im się to, że ludzie grają tego Mastera Yi z Duskblade'em, że takiego pod one shota. Tylko chcą, żeby wrócić do po prostu auto, autoatakowania i do tego buildu. O to ogólnie w wielkim skrócie chodzi, tak naprawdę. I tutaj obrażenia nieuchronne na E zmniejszone o osiem. Ale to tak jak mówię, no E będzie nakładane przez Q też, także no ma to chyba sens. Z tego co widziałem jakieś filmiki, no to ludzie mówią, że to będzie O P. Yy, ale wiecie jak to jest z tym P B E, no niekiedy tam po prostu takie gry są, że, że ciężko, yy, ciężko wyciągnąć jakieś wnioski. Zobaczymy jak to będzie na serwery. Jest szansa, że będzie Master Yi bardzo mocny, yy, ale zobaczymy. No, potrzeba pewnie paru dni, żeby zagrać, sprawdzić go. I, ale no trochę się boję szczerze. Jakby ludzie, którzy są O T P-kami Mastera Yi się cieszą ogólnie. A jak się Master Yi cieszy, to, to przeciwnicy no, raczej się nie cieszą, że tak powiem. Dalej, Miss Fortune dostaje ma-, ma-, malutkiego buffka, po prostu jak padasz i wyskakujesz z bazy, to od razu masz W aktywowane, czyli tego move-, movement speeda do, do fulla. Także taka mała pierdółka. Dalej, Samira dostaje buffy, znowu, bo niedawno też coś dostała, pamiętam. Więc chyba tutaj Riot próbuje Samirę wepchnąć do mety, takie mam wrażenie troszkę. Przyrost zdrowia zwiększony o sześć co level, co nam daje sto dwa H P, ok. Przyrost pancerza zwiększony o połówkę i to nam daje osiem i pół, ok. I ereczka, czas odnowienia trzy sekundy mniej. No Samira wydaje mi się, że w aktualnej mecie, jeśli, jeśli można dobrze do, agresywnie zagrać z jakąś Leoną czy Nautilusem, no jest ok. No ale aktualnie meta w dużej mierze no gra się bardziej pod jakieś Jinx czy Apheliosy, czy jakieś Caitlinki i tak dalej i się gra właśnie z Enchanterem bardziej. Czy to jakaś Karma, czy to Luke, y, Lulu, przepraszam. Lux w sumie może też być. Bardziej Enchantery aktualnie są w modzie, ale pewnie przyjdzie taki czas, że wrócą tanki mocno, y, i wtedy ta Samira, te buffy mogą e, mogą zaowocować. Ale i tak Samira grana w duo z jakimś kolegą, to myślę, że może być niezły przepis na, na sukces, na bota, na solo kolejce po prostu. Także warto sprawdzić. Dalej Serafina dostaje zmiany takie, że W ogólnie zmieniają mocno i... Ale polećmy po, po kolei. Koszt many zwiększony, nie, jest równy na początku i zmniejszony jest później o czterdzieści aż na ostatnim poziomie. Czas odnowienia zwiększony jest na pierwszym poziomie o dwie sekundy, ale na ostatnim dwie sekundy mniej. Tarcza wcześniej była na zasadzie, że z levelami się zwiększała, a teraz będzie się z levelami zwiększać. I do tego jeszcze pięć procent przelicznika znerfili. Tarcze sojuszników również było za pomocą leveli, teraz będzie za pomocą umiejętności. Ok, a i przelicznik dziesięć procent, spoko. I leczenie było pięć procent i tutaj za A P, a będzie od pięciu do siedmiu procent. I tutaj zmniejszono oczywiście ten przelicznik. Także o co chodzi? No wcześniej było tak, że W się maksowało ostatnie na Serafinie, a teraz Riot chce zrobić, żeby to W maksowało się jako drugie, a może nawet jako pierwsze niekiedy. Wątpię, żeby jako pierwsze było, ale W trzeba będzie maksować jako drugie. No i E dostaje też właśnie buffa, że było trzynaście sekund na pierwszym, a będzie <clears throat> jedenaście, jedenaście, więc myślę, że pierwsze pewnie... Znaczy, nie jestem pewny, czy Q się w ogóle maksuje na tej, na Serafinie. Mówiłem oczywiście o supporcie, bo tak na midzie to się Q maksuje na pewno, prawda? Ale no teraz, no wielkie, na, na pewno chodzi o to, żeby W maksować, no bo inaczej będzie, e, będzie lipa, no bo wcześniej było z levelami, teraz będzie z umiejętnością. Także W chyba jako drugie. Także nie wiem, trzy punkty w Q, później E, W, tylko że nie jestem pewny. Serafiną nie, nie znam się za bardzo, ale no trzeba będzie to W maksować trochę wcześniej niż wcześniej. Trochę wcześniej niż wcześniej, no tak. Masło maślane. Xin Zhao. W końcu, tak jest, wiem, widzę wasze komentarze, wiem, że narzekacie, że Xin Zhao jest w mecie i cały czas nim gram, ale co mam zrobić, jak ta postać jest taka powalona i Riot nie chciał go nerfić, ale w końcu go znerfili, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest, to jest bardzo mało po prostu. Czas odnowienia na E zwiększono o jedną sekundę, ok, i czas działania R-eczki zmniejszony również o jedną sekundę. No to jest mało, to jest po prostu mało. Yy, kurczę, zastanawiałem się w ogóle nad tym, co trzeba zrobić z Xinem, żeby on nie był tak mocny. I nie mam zielonego pojęcia. Ta postać jest po prostu za bardzo uniwersalnie dobra, jej R K jest za dobra. Nie wiem, co mu trzeba zrobić, ale no to nie jest wystarczające. Na pewno to jest coś, że tak powiem, ale, ale to nie wystarczy. To nie wystarczy. Także będę jeszcze Xinem pewnie grał. Aczkolwiek dzisiaj, pochwalę się, zagrałem, nie zagrałem ani jednej gry Xinem. Tylko zagrałem pięć gier, czekaj, pięć? Nie, cztery gry chyba Xinem. Yy, cztery gry Jarvanem, przepraszam. Albo pięć. I wygrałem wszystkie. Tak było. Ale no, Xin, no i Xin też jest w ogóle, nie wiem czy wiecie, ale naj, najczęściej graną postacią w dżungli w tym sezonie, jeśli chodzi o wszystkie tam gry competitive. Także też jest to skierowane w gry zawodowe.
Także no, brawo Riot. Coś robią, ale to raczej nie wystarczy. Dalej, Kadłubołamacz, czyli Hullbreaker, dostaje nerfa na postacie zasięgowe. Nie wiem, czy wiecie, ale meta jest aktualnie taka, a raczej już była w sumie, że Graves, Urgot, Vayne nawet, co tam jeszcze? Były jeszcze jakieś postacie zasięgowe. Dzisiaj grałem Quinn nawet z Hullbreakerem, że to tak właśnie się gra na topie, że się split pushuje na pałę, ale naj, najbardziej właśnie ten Graves na topie z Hullbreakerem to było po prostu uf, o, okropne, ale znerfili to o połowę statystyk, także było dwadzieścia sześćdziesiąt, a będzie dziesięć trzydzieści dla dystansowców. Także taka sytuacja. I chyba dobrze, prawda? Ale to nie zmienia faktu, że jakaś na przykład Kamila dalej może grać z Hullbreakerem, a ten item ogólnie jest bardzo mocny. Dużo ludzi właśnie nie wie o tym, yy, jeszcze może nie zauważyło po prostu. Na postaciach split pushujących ten item jest turbo, turbo potężny i no polecam wciąż go abuzować, jeśli gracie właśnie, czy to jakaś Fiora, czy to jakaś Kamila, czy to Sion, czy to... Dobra, tyle wam wystarczy. Dobry item, tylko będzie słabszy na range'ów. Efekty wizualne na Eliskę. To ta postać jeszcze istnieje? Kurczę, nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem Eliskę. Ale fajnie, miło z ich strony. Przygotowanie do modernizacji zawartości mitycznej. Tak jest. Ostatnia szansa, aby wykorzystać swoje punkty prestiżu z dwa tysiące dwudziestego roku. W przeciwieństwie do klejnotów. No ogólnie wchodzi już ta nowa, że tak powiem, waluta. I, i tak samo chyba gemstone też już będą wymieniane na tę nową walutę. Także trzeba korzystać. I też, co ciekawe, w ogóle za dwa tygodnie nie ma patcha dwanaście sześć, tylko będzie za miesiąc, trzydziestego będzie. Tak, trzydziestego marca dopiero będzie następny patch, bo będą też wprowadzali i ten nowy patch, i jeszcze chyba achievementy będą już wchodzić w następnym patchu, jak coś za miesiąc. Także taka, taka tutaj sytuacja daje znać. Clash Freljordu, ok, fajnie, czternastego marca. Nie, czekaj, dziewiętnastego i dwudziestego. I jeszcze drugiego i trzeciego kwietnia, spoko, dzięki. Tak. Personalizacja. Tutaj to jest, zastanawiam się to, o co chodzi. W odpowiedzi na wasze uwagi w patchu dwanaście kropka pięć na ekranie wczytywania pojawią się zaktualizowane ramki rankingowe. Ponadto dywizje rankingowe będą widoczne w poczekalniach. Dobra, no jakieś pierdoły. Dlaczego te nowe, e, nowe, nowe ikonki nie są wywalone? Przecież te nowe ikonki, jeśli chodzi o, o dywizję, wyglądają źle. Riot Games, wróćcie do tego, co było, no proszę was. Przecież to jest jakaś tragedia, jakiegoś ptaszka, kurde. A, szkoda gadać. Po co oni to zmieniali w ogóle? Nie mam pojęcia. Ziggs, Heimerdinger, Nunu i Orianna dostają takie pszczółkowe skiny, proszę państwa.
Spoko. No taki Nunu będzie zabawny, myślę. Orianna też ciekawa. I oczywiście chromki. No ogólnie taki patch, yy, kurczę, no nie za duży. I do tego jeszcze mamy kolejny dopiero za miesiąc, ale może wejdzie jakiś patch yy, dwanaście i pół, dwanaście kropka pięć b, może wejdzie. No zobaczymy. Jeśli Riot będzie musiał coś zrobić, to pewnie coś takiego wejdzie. Jak coś się będzie działo, to rzecz jasna będzie film. Tyle. Taki patczyk, no właśnie nie za duży. Jakoś tak się wiele nie zmienia. Fajnie, że tego Hullbreakera ruszyli. Reszta, no te mastery zobaczymy. Ale no ogólnie mały patch. Mały patch. Cały czas z jakiegoś powodu Jinx nie jest znerfiona. E, jakaś Vayne. Jakiś Viktor na przykład. E, tylko Gravesa spoko, że znerfili. Coś by się tam jeszcze znalazło. I tą Lulu też mogliby jeszcze ponerfić. I Yuumi. A, wszystko można by nerfić. Tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy. Inny film na YouTubie. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.